O tak. Wysypię je wszystkie na tort. Rewelacja.
Awesome!
No w końcu. Czeka mnie prawdziwa uczta. Nie, Suzy, ciebie nie poczęstuję. Wszystkie oczka zjem sama.
Awesome!
O tak. Palce lizać. Monika myśli, że nie dam rady zdobyć chociaż jednego oka?
No.
No i masz rację, chciwusko. Jak długo na to czekałam. W końcu zjadłam z apetytem swój tort. Co za prędkość. A ostatniego żelka zjem o w taki sposób. Patrz. Aj, nie udało mi się. Ale za to mi się udało. Naprawdę pyszne. Zło.